Reksio i Skarb Piratów!
<clears throat> Pewnego pięknego dnia Reksio postanowił polecieć w kosmos. Nie, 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 moment. Nie to, nie to. Pewnego pięknego dnia Reksio postanowił popływać na desce surfingowej. Eee, pewnego pochmurnego dnia, pewnego bardzo burzliwego dnia, właściwie to ocean był istnym piekłem, kiedy Reksio postanowił popływać na desce. No i okazało się to bardzo słabym pomysłem. E, lepiej, żeby chyba poleciał od razu w kosmos.